Myślę, że zadam sobie sam pytanie, po co, po co Forum Gospodarcze Europejskie w Łodzi, w województwie łódzkim. Myślę, że próbujemy z jednej strony pokazywać region, jego potencjał, zapraszać gości odwiedzających, panelistów, ekspertów, którzy spojrzą na Łódź i województwo, dostrzegą nasze dobre i mocne strony, a pomogą rozwiązać problemy. Z drugiej strony to propozycja dla naszych przedsiębiorców. Łódzkie to obszar, w którym dominują małe, średnie, mikroprzedsiębiorstwa, firmy, które w dzisiejszych czasach być może szczególnie, a tak naprawdę przedsiębiorcy zawsze w historii zastanawiali się nad tym, jak najskuteczniej prowadzić biznes, jak go rozwijać. To forum ma służyć też udzielaniu odpowiedzi na to pytanie, a ma być spotkaniem właśnie przedsiębiorców, naukowców, samorządów, administracji publicznej. Przed chwilą odjechała od nas pani wiceminister gospodarki Kędzlerska, która opowiadała o tym, jak rząd pracuje nad wzmacnianiem warunków dla przedsiębiorczości. Ma być takim spotkaniem, w którym będziemy się wspólnie zastanawiać, jak wzmacniać firmy, jak wzmacniać gospodarkę, bo przecież gospodarka jest kluczem do rozwoju, sukcesu. To ona napędza nasze życie społeczne, warunkuje rozwój we wszystkich dziedzinach, a pokazujemy też, że Łódź i Łódzkie to teren bogaty w różne inicjatywy, branża B P O, bankowość nowoczesna, która się tutaj urodziła dzięki łodzianom, czy też nowoczesne, cyfrowe, rozwijające się i ciągle pełne sztuki multimedia. Pan Sławomir Idziak jest i zdobywcą Oscara i prezentuje przy okazji forum swoje dokonania, a o nowoczesnych multimediach też chcemy przy tej okazji rozmawiać, bo, bo tam się też wiele dzieje i między innymi właśnie dzięki Łodzi i łodzianom.
Dlatego też jesteśmy głęboko przekonani, że organizacja Europejskiego Forum Gospodarczego właśnie w Łodzi jest szansą na dalsze podniesienie atrakcyjności inwestycyjnej miasta, a zwłaszcza szansą na przyciągnięcie nowych projektów biznesowych, szczególnie z sektora usług outsourcingowych. E F G to również szansa na stworzenie nowych miejsc pracy w Łodzi, zarówno przez obecnych inwestorów, jak i przez przyszłych potencjalnych inwestorów. I zwłaszcza jeśli mówimy o najbardziej zaawansowanych obszarach. Co za tym idzie, jest to możliwość rozwoju lokalnego rynku pracy oraz lokalnych kadr. <clears throat>
A miejsce, w którym się znajdujemy, jest miejscem historycznie, niestety historycznie, muszę podkreślić, szalenie ważnym dla polskiego kina. Kiedyś Hollywood Polski, miejsce najważniejszego festiwalu Camerimage. W, jakiś, w jakimś sensie to wszystko odpłynęło i warto się zastanowić nad tym, co zrobić, żeby z powrotem przywrócić tą pozycję, którą Łódź i, i, i region posiadało zaraz po wojnie przez długie lata, aż do zmiany i później w momencie, kiedy tu się co roku pojawiał jeden z najważniejszych festiwali filmowych. Bardzo jest istotnym, i o tym będę mówił na moim panelu, elementem, to, co nie dotyczy techniki, to, to, to co dotyczy, jak my się adaptujemy do techniki. My wszyscy mamy taką podstawową wadę. My akceptujemy nowości pod warunkiem, że zachowujemy się tak samo, że się nic nie zmieni. I dlatego bardzo często mamy do czynienia z instytucjami, które posługują się fantastycznie nowym sprzętem, ale w sensie strukturalnym, w sensie tak jak realizują te cele, używając tych nowych narzędzi, postępują dokładnie to tak samo, jak postępują, jak postępowali przed laty. I dokładnie to samo się dzieje z filmem. W filmie fabularnym, realizacji filmu, niezależnie od techniki, którą się używa, coraz nowocześniejszej, coraz jakby stworzonej ku temu, żeby powstawały produkty tańsze, produkcja filmów ciągle jest bardzo droga i bardzo jasno można wskazać te punkty, i o tym będę mówił, gdzie można by tą produkcję w sposób ewidentny potanić. Poza tym jakby też zrozumienie, że obecność kultury w każdym świecie jest konieczna. Bez, bez kultury jesteśmy niewidoczni. Możemy zarabiać strasznie dużo pieniędzy i będziemy tak nudnym krajem, jakim jest Szwajcaria. Właśnie przez to, że kultura Szwajcarii jest postawiona jakby w cieniu w stosunku do wszystkiego innego. Myślę, że to chyba są najważniejsze elementy, które będę chciał podkreślić w tym panelu, który dzisiaj się po południu odbędzie. Bardzo dziękuję jeszcze raz za zaproszenie.